Siemcia, tutaj Nygusek. Dzisiaj kolejny odcinek gierek. Już trzeci. O Jezu, głosy w grze. Tom, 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 tom. Dobra, lecimy. Co? A. Dzisiaj porozmawiamy trochę o, o kanale, czyli... O kurczę. Którym tu się jeździ? Kurczę. A tak. Pogadamy trochę o kanale, czyli... No dobra, może w tym odcinku zajmiemy się grą akurat. Powiem o kanale, powiem tylko to, że jest mało wyświetleń, mało komentarzy, mało lajków, mało wszystkiego. Jak możecie, to przynajmniej jeden komentarz. Niech ktoś napisze, czy chcecie serię z gierek, czy nie. Bo to mnie ciekawi, a fajnie się gra w takie gierki. Jak za... Prze, jak sprzed paru lat. O kurczę, klik to continue. Fajna gierka. Ogółem, jak widzicie, chodzi w niej o to, żeby prze... no, przewozić różne towary i w ogóle takie traktormania. Na przykład w tym chodzi o to, żeby te worki nie wypadły, tak? Takie... O Jezu, traktor się zamula. Możecie napisać też, czy chcecie serię z Simulator Farmy dwa tysiące jedenaście. Podjedź, podjedź, podjedź. Tak jest. O, samym traktorem. O, fuck. Lululu. O nie, wybuch traktor. Lecimy jeszcze raz. Tu chyba ten wiatrak, nie? Jest. Jak się nie mylę, będzie chyba jeszcze następny, albo to już w kolejnej misji. O Jezu! Nie no, mówiłem, że będzie następny. No i no ja. <laughs> Przy pierwszym wiatraku. To jest tak naprawdę ta seria to jest taki spontan. Nagrywam, nagrywam. Wchodzę, szukam jakiejś fajnej gierki. Nie sprawdzam nawet, czy ta gierka jest fajna, tylko od razu na spontana nagrywam. Tą gierkę akurat znam, dlatego ją wybrałem, jak ją zobaczyłem. Ale na przykład te poprzednie gierki to już to był spontan, dosłowny.
W następnym odcinku już chyba będzie jakaś cicha muzyka w tle, czy coś takiego. O nie! Jestem na hita. I wyleciałem w powietrze. Odcinki z minigierek będą chyba króciutkie, takie sześć siedem minut. Chyba że przyjdą jak teraz na przykład jedną misję i po prostu no nie starczy mi czasu. No bo dłuższych odcinków nie chcę robić, bo się wstawiają u mnie po... O Jezu. No nie, no. Się wstawiają u mnie po, no nie wiem, trzy godziny, a kompa mam dobrego, neta też. Mhm. I tak, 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 tak. O, a muzyka jest po to, żeby nawet o teraz, jak ja siedzę, skupiam się na tym, no to tam po cichu jakaś muzyczka w tle czy coś. Żeby wam się nie nudziło przy oglądaniu tego. Wolno, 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 wolno. Jest, żyje, ale teraz tu. Będziesz... Tak jest! Nie! O kurczę. Dawaj w górę, jedziesz. To jest taką moc i co, nie wiedziesz? No jak nie wiedziesz? Gdzie ta meta? Jest! O nie, z bałkiem drewna. Też tego nie lubię. Dzisiaj pojawi się odcinek z Minecrafta na pewno. Nie wiem jaki, ale z Minecrafta. Może to będzie zaczęcie nowej serii, a może to po prostu będzie kontynuowanie jakiejś serii. No! O, wystarczyło na speedzie wjechać. Dawaj, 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 dawaj. Nie, no kurczę, wybuchła. Dawaj, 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 wolno, wolno. Wolno, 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 wolno. Jest. I teraz na speedzie. Tak jest. Tak, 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 nie. Nie, nie. No nie, no nie, no po prostu, no nie. Fuck. Logic. Nie, no Jezu. Jak ja mam nagrywać siedmiominutowe odcinki, to to nawet połowa gry nie będzie.
Teraz na speedzie i tak. Dalej. Tu już wiemy, co będzie. Trzeba uważać. No właśnie, trzeba uważać. No dobra, próbuję ostatni raz, bo to już za dużo. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, czy chcecie z tego drugą część, że na przykład zacznę, zacznę od tej misji, gdzie nie skończę, czy po prostu tyle wam starczy. Bo to chodzi o to w tej serii, żeby przedstawić wam te gierki i w ogóle. To nie ma być żaden tam poradnik, jak ją przejść, tylko żeby przedstawić tą gierkę, o co w niej chodzi, tak. No nie, dobra. To będzie chyba już na koniec. Piona, narka, hejcia.